Rewitalizacja Parku Miejskiego w Końskich zaplanowana jest jeszcze na niemal cały obecny rok. Prace na miejscu ciągle trwają i dokonywane zmiany nabierają kształtu. Dowiadujemy się choćby, jak mają wyglądać aleje w tym ukochanym przez konecczan miejscu spacerowym. Mimo zimowej aury roboty trwają zgodnie z planem.
Harmonogram jest ściśle przestrzegany i nawet aura zimowa nie przeszkadza wykonawcy, zwłaszcza że te roboty, które są możliwe do wykonania, nawet przy opadach śniegu czy niskich temperaturach, one mogą być wykonywane i widać, że doświadczona w tej dziedzinie firma sobie z nimi radzi.
Wiadomo już także, jak będą przebiegać i jak będą wyglądać parkowe alejki, o czym ponownie burmistrz Obratański.
Kluczowe kwestie dotyczą wytyczenia nowych alejek, wykorytowania miejsc pod tymi alejkami i utwardzenia. Tutaj większość alejek, przypominam, parkowych, będzie miała nawierzchnię przepuszczalną, nawierzchnię najbardziej polecaną przez miłośników parków i ekologów, mianowicie nawierzchnię tłuczniową z drobnym handgresem, takim rodzajem kruszywa, które możliwie przyjazne jest dla stóp, ale i dla przyrody. Natomiast kluczowe trakty komunikacyjne, że tak powiem, czyli takie, które służą nie tyle do spacerów, co do komunikowania się, do dojścia do urzędu, do biblioteki, do przemieszczenia się z części wschodniej przez park do części zachodniej, otrzymają nawierzchnię, myślę, że bardziej przyjazne dla tych, którzy na eleganckim obuwiu lub w innym sposobem, ale chcą dotrzeć może niekoniecznie sportowym krokiem właśnie do tych instytucji. Czyli droga od bramy wjazdowej w ulicy Zamkowej do ulicy Sportowej pozostanie w nawierzchni asfaltowej, choć będzie przebudowana na inny typ asfaltu i nieco zwężona, a kluczowa oś północ-południe, czyli od ulicy Mieszka I, a więc tego ciągu od ulicy Lipowej do parku miejskiego w tym miejscu, gdzie krzyżuje się z szlakiem wschód-zachód, będzie miała nawierzchnię granitową.
Co ciekawe, alejki z kruszywa często będą mijać drzewa obustronnymi łukami. Początkowo rośliny znajdujące się na drodze alejek miały zniknąć, ale po protestach mieszkańców zdecydowano je oszczędzić. Łącznie wyciętych zostanie więc tylko około 40 drzew zamiast planowanych 300. Prace w Parku Miejskim w Końskich mają być zakończone do połowy grudnia 2022 roku. Ich koszt to blisko 11,5 miliona złotych, a aż 7,5 miliona z tej kwoty pochodzi z funduszy Unii Europejskiej. Roboty wykonuje firma Parkem Poland ze Starego Sącza.